사이에서 I'm just lonely. 누가 나 위해 손을 뻗어 날 잡아줘. 떨어진 I'm an alien on this earth. 나 홀로 어디에도 속하지 않아 보이고 아무리 웃어봐도 I feel so lonely. 지구 위가 섬이라고 드는 왜.
Mm, cześć widzowie. Dzisiaj film e, z głosem i trochę na szybko, ale jest sprawa, bo chodzi o M E P. Cóż, e, jakby to powiedzieć, z tego co pamiętam, to chyba, że coś się zmieniło, ale cztery osoby zrobiły party, znaczy trzy osoby, cztery party, bo jedna wzięła dwa. Ym, chyba jeszcze jakieś cztery albo pięć osób się zgłosiło, plus sześć partów jest wolnych. Ym, no i pomyślałam, jakby ja nie mam <laughs> do nikogo pretensji o to, że tak się stało, ponieważ no cóż, bywa, co nie? Ym, dziękuję osobom, które mimo że się zgłosiły, napisały mi, że nie będą mógł zrobić, bo to przynajmniej jakaś informacja. Osoby, które nam, nie wiem, które miały zrobić do dzisiaj, nie zrobiły, no, no git, ale moglibyście napisać coś. Ale spokojnie, nie jestem zła. Yy, no i dlatego też stwierdziłam, że żeby nie zamierzam odwołać mepa, ponieważ to by było nie, nie fair wobec osób, które zrobiły party albo tych, które zaczęły robić i skończą za jakiś czas. Ale urodziny mam za tydzień, więc to się chyba nie uda w tym roku. Jednak to nie są przecież moje ostatnie urodziny. Dlatego stwierdziłam, że M E P odkładam na przyszły rok. I teraz tak, o co chodzi? Po prostu za rok będzie kolejne tak jakby rozdanie do tego mepa. Jednak osoby, które już zrobiły party, nie zostają z niego wypisane. Osoby teraz właśnie, co do osób, które, na, które zgłosiły się do partów, ale już y, i są w trakcie robienia, to możecie skończyć i ja to po prostu zachowam na przyszły rok. Nawet jeżeli już nie będziecie mnie oglądać, to trudno. Osoby, które się zgłosiły, a nie zaczęły robić partów, mogą teraz mi napisać i to anulować. A osoby, czekaj, jeszcze coś. A jeżeli ktoś na przykład mm, jest w trakcie robienia parta albo zrobił już part, ale stwierdza, że za rok to będzie bez sensu i nie chce, żeby jego part w takim razie brał udział, to niech też mi napisze, to usunę. No. A <laughs> więc Mm. Urodziny wstawię jakiś szybki film urodzinowy, coś się wymyśli. A my widzimy się na mepie za rok. Mam nadzieję, że wszystko jasne. Jak są jakieś pytania, to można pisać.